Będzie rodzinnie. W maju rozpocznie się 8. edycja Metropolitalnego Święta Rodziny. W tym roku hasło przewodnie to Rodzina, gościnny dom.
Metropolitalne Święto Rodziny jest w jakimś sensie będzie przygotowaniem do tego, co stanie się w przyszłym roku. Światowe Dni Młodzieży. I kilkadziesiąt tysięcy młodych ludzi przybędzie do nas z całego świata. I bardzo liczymy, że rodziny otworzą swoje serca, drzwi swoich mieszkań właśnie na przyjęcie tych młodych ludzi z całego świata. I dlatego przećwiczymy tę naszą gościnność właśnie w ramach tego metropolitalnego święta rodziny.
Impreza narodziła się w Zabrzu, ale z roku na rok włączają się w nią inne miasta, także te spoza województwa śląskiego. W tych miejscach odbędą się imprezy sportowe i kulturalne, tak aby każda rodzina znalazła coś dla siebie.
4 lata temu zadebiutowaliśmy, trwa to do dzisiaj. Jak dobrze wszystko będzie, to za rok będzie mały jubileusz pięciolecia. W tym roku koncert Bądź jak Jezus, koncert, który jeszcze w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć, kto będzie dokładnie występował, ale będą to również wykonawcy z górnej półki. Odbędzie się 4, czyli w Boże Ciało 4 czerwca.
Świętowanie rozpocznie się 23 maja. W każdym mieście partnerskim przez kilkanaście dni na mieszkańców czekać będzie mnóstwo atrakcji. Jednak święto to nie tylko zabawa, to przede wszystkim czas do przyjrzenia się rodzinie i jej problemom.
To oczywiście świętowanie, to oczywiście koncerty, to oczywiście wiele wspaniałych inicjatyw kulturalnych, sportowych, społecznych, ale to również refleksja, głęboka refleksja, no i oczywiście dopominanie się o rodzinę.
Szczegółowy plan wydarzeń będzie można śledzić na plakatach i stronie internetowej 8. Metropolitalnego Święta Rodziny.